Dobra, kolejna fajna rzecz na testy przyszła. Biorę się za robotę. Zapraszam na odcinek. Przy okazji powiem Wam jedną fajną rzecz. Słuchajcie, bardzo dziękuję Wam za pomoc w zakupie telefonu, w sensie w wybraniu telefonu. Kupiłem sobie Oppo Reno sześć Pro, coś takiego, ale ważna rzecz, wiecie? Coś Wam powiem. Ten telefon ma sześćdziesięciopięciowatową ładowarkę, sześćdziesiąt pięć watów. Ładuje się na tej ładowarce, żeby Was nie oszukać, z godziny, wróć, dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Ale rozładowuje się również bardzo szybko. Nawet telefon nie wytrzymuje jednego dnia. Ale jak ładujemy, to takie moje doświadczenie, jak ładujemy ten telefon na zwykłej ładowarce, takiej wolniejszej, spokojnie jeden dzień wytrzymuje, więc jak będziecie kupowali telefon, nie zwracajcie uwagi na to, czy ma szybkie ładowanie, bo szczerze i tak nie będziecie z tego korzystać. No chyba że yy, nie wiem, siedzicie sobie w biurze i ładowarka jest i szybko chcecie podładować, to, to na takie szybkie ładowanie jest ok. Ale twierdzę, nie wiem, nie, nie sprawdziłem tego, nie wytestowałem tego w stu procentach, ale twierdzę, że jeżeli bym tą yy, ładowarką naładował yy, i używał cały dzień, tak jak ja intensywnie używam telefonu, to myślę, że może z siedem osiem godzin by wytrzymało. Może, może by wytrzymało, a tak to spokojnie wytrzymuje cały dzień, od wieczora do wieczora. Ja tu chcę testy jakieś robić, a tu stół uwalony jak w T V N-ie. Takie miejsce teraz będę miał do testowania. Tylko muszę sobie coś nad tym stołem popracować. Zaraz wracam. Audycja zawiera lokowanie produktu przez firmę Ortur, która absolutnie nie ma żadnego wpływu na moją recenzję. Rozpakowujemy. Nie będę ukrywał, już zajrzałem, bo byłem ciekawy, czy wszystko jest w porządku, bo tu akurat miałem taką przygodę. Yy, paczka szła bezpośrednio z Chin i przygoda była następująca. Yy, dzwoni do mnie kurier, a bardziej pan z Poczty Polskiej, że wie pan co, ja panu tego chyba nie przywiozę, bo paczka jest uszkodzona. Ja przyjeżdżam, okazuje się, że faktycznie uszkodzona paczka. Co się okazało? Zapakowana była do, w dodatkowy karton. Nawet wam chyba pokażę w przebitce, bo mam gdzieś zapisane to zdjęcie. W dodatkowy karton, który yy, się pozgniatał, a w środku była ta paczka, a ten karton był ze cztery razy większy od tego. Dobra, otwieramy i co mamy? Oczywiście jakieś papierki, certyfikat, yy, kolejny certyfikat, Instrukcja obsługi w taki prosty sposób, niby w cztery, pięć i sześć kroków i mamy złożone, czyli razem jedenaście kroków złożone. Instrukcja obsługi kolejna. Czy jest w języku polskim? Pewnie nie. Język angielski raczej tak. No dobra. No i to, co nas interesuje najbardziej, czyli... Ale wszyscy mówią, i to też trzeba o tym wiedzieć, że jeżeli chcemy być tak w pełni zabezpieczeni, to nie takie okulary, tylko trzeba sobie kupić okulary, że tak powiem, porządne, dlatego że to są takie, ja bym powiedział, bardziej yy, bezpieczeństwo wstępne, a nie jakieś tam bezpieczeństwo takie konkretne, gdyż one mogą w certyfikacji się, że tak powiem, nie trzymać zbytnio. Wiecie, co, co mi się tutaj podoba już na sam początek, ale to powiem o tym oczywiście, jak już zmontujemy, ale bardzo mi się podoba to, że te wszystkie rzeczy będą bardzo pochowane. Tamte... Mamy to. Ostatnia poprzeczka boczna. Jedna, druga boczna poprzeczka. No dobra, ja przystępuję do montażu. Teraz to już naprawdę Was nie zanudzam na razie. Dobra, podstawa skręcona. Teraz trzeba jakoś zrobić, żeby ta oś i ta oś jeździły jak należy między sobą. Tutaj zostały przykręcone takie rolki, a tam w środku, niestety właśnie w środku, nie wiem jak, dlaczego to jest tak pomyślane, jest taka zębatka, na którą musimy się założyć. Udało się założyć na rolkę. Zakładamy z drugiej strony na rolkę. Jest. Po czym naciągniemy najpierw. Po czym zapniemy na ten tutaj taki fajny. Nie, no fajnie, dobra, spoko. Laser prawie gotowy. Jeździ tak, jeździ tak. Nawet patrzę, że to są mniej więcej tego samego, te, takie same naciski. Oczywiście korzystamy z instrukcji. Ja zawsze.
Halo?
Waldemar, ile Ci zeszło zmontowanie lasera?
No. Yy, co zmontowanie?
Ile montowałeś laser? Ile Ci zeszło?
Powiem ci, powiem ci, że dosyć długo, dlatego że właśnie takie pierdoły typu właśnie te kable i tak dalej musiałem gdzieś tam ze zdjęć szukać właśnie, jak to jest ułożone, bo, bo tego nie było w instrukcji. Także dosyć długo, ja ci mówiłem właśnie, że tak są dobrze też spasowane te elementy, że jak wiesz, nawet przykręcałem śrubkę, mi się nie chciało załapać, a później się okazało, że trzeba było to ładnie tak ścisnąć i dopiero ono...
To ja ci, to ja ci coś pochwalę się. No, ja miałem od siebie zdjęcia, no to nie, nie ma dwóch zdań. <laughs> Ale powiem Ci, trzydzieści dwie minuty.
No. Aha, no ale kurde, też widzisz, właśnie mi to około czterdzieści minut na pewno to zajęło.
No, a słuchaj, tylko że cholera mi po zmontowaniu dwie wtyczki zostały.
Razem, razem, to znaczy jeden kabelek powinien ci zostać z dwoma wtyczkami. To jest kabelek właśnie do tej obrotnicy do, na kubki. I go tam podłączasz wtedy przy tym przełączniku. Jest jeszcze gniazdo właśnie, które podłączasz.
Nie, kabelek mi został, ale jeszcze mi dwa gniazda zostały przy y, silniku. Jeden.
Nie, no dwie wtyczki, dwie wtyczki wolne, tak, tak, dwie wtyczki tam wolne powinny zostać, bo to są do, do frezarki, do frezów i tam do jeszcze innych rzeczy.
No i widzicie? No i widzicie, bo ja cię nagrywam, żebyś wiedział, to ci od razu mówię. I słuchajcie, da się zrobić. Ja lewe ręce zrobił w trzydzieści dwie minuty. Yy, Waldek techniczny, owszem, miał trochę trudniej, bo musiał sobie tam, że tak powiem, poradzić bez zdjęć, które ja dostałem. Zrobił to w dwie i pół godziny. No to ja jestem dobry po prostu. No dobry jestem, no. No.
Ty, jest, ty jesteś najlepszy.
Jestem najlepszy. Dobra, słuchajcie, zmontowany laser. To teraz yy, montujemy następne gadżety, które przyszły. Dobra, pokażę Wam te rzeczy, które tutaj są istotne, żeby sobie, yy, że tak powiem, sprawy nie zepsuć. Tutaj montujemy ten kabelek na takie trytytki i ważne, żeby go tam dobrze naciągnąć, żeby nam po prostu do końca spokojnie dojeżdżał. To jedna rzecz. Druga rzecz, tutaj jest bardzo fajny element właśnie. W sensie warto, żeby go zrobić dobrze. Już, już, już chcę Wam tu pokazać, że mamy na trytytkę przyczepiony ten kabel i wtedy, proszę bardzo, dojeżdżamy do końca i też nie będzie żadnych problemów. Przesuwam się tutaj laser na tym moim prowizorycznym stole. I też takim momentem, który warto sobie dobrze poprzyczepiać, to są właśnie te kabelki tutaj. Chodzi o to, żeby nigdzie nic się nie zaczepiało podczas pracy. To jest jedna taka rzecz, która mi się od razu nie podoba, a mianowicie ten y, silnik tutaj jest w najniższym punkcie, jaki jest możliwy.
Czuję, że będą problemy podczas yy, grawerowania, bo może zaczepiać po prostu o stół roboczy. No ale zobaczymy w trakcie, więc nie ma co psioczyć na razie. Bierzemy się za montaż pozostałych rzeczy. Laser nie ma na wyposażeniu takich nóżek dodatkowych, które będą służyły chociażby do grawerowania na okrągłych elementach, żeby po prostu wyżej postawić ten laser, ale można też z tych nóżek korzystać w trakcie normalnego grawerowania. No i nóżki oczywiście są dodatkowym elementem. Dołączę Wam oczywiście wszystkie linki do wszystkich rzeczy, które są w trakcie testów używane w opisie filmu. Kolejnym elementem, który właśnie tutaj montuję, jest taka platforma, na której będziemy grawerowali i wycinali. Jest to wykonane chyba z aluminium, bo takie w miarę lekkie i tak w dotyku wygląda jak aluminiowe. No i będzie to służyło temu, żeby nie robić tego na podłodze, tak jak to robiłem wcześniej, żeby nie wypalić sobie jakiś głupot. Yy, mówię, robiłem wcześniej, no bo ja już testowałem przecież laser, yy, do którego testu zapraszam Was. Tutaj macie kartę, serdecznie zapraszam, obejrzyjcie sobie tam. No po złożeniu wszystkiego należałoby w końcu się pobawić laserowaniem, yy, a bardziej grawerowaniem, wycinaniem. Zainstalowałem yy, aplikację, która jest do tego dostosowana, czyli Laser Explorer. No i zaczynamy działanie. Można oczywiście robić grawery poprzez programy do tego dostosowane. Będziemy robili też grawer przez komputer, ale teraz chciałem sprawdzić, jak to wygląda w aplikacji telefonicznej. Zobaczcie, jakie są efekty. To, że można z telefonu, to ja Wam tylko pokazuję jako opcję, dlatego że wiem, że i tak, i tak każdy będzie robił to z programu, no bo to z telefonu to jest zupełnie jakby inna rzecz, ale może gdzieś tam w jakichś szkołach, czy gdzieś w jakichś takich instytucjach, gdzie, nie wiem, młodzież się uczy, to można i tutaj w ten sposób to robić. Ok, mamy to, pojawiło się, pokazuje mi, no właśnie nie pokazuje, ile będzie robiło, a mnie to właśnie ciekawiło troszkę. Time jedna minuta. No zobaczymy. Run. I lecimy z tematem. Nie, to nie będzie jedna minuta, to Wam od razu mówię. Zakładam okulary ochronne i zaczyna właśnie śmierdzieć. Czyli znaczy, że wypalanie trwa. Pokażę Wam w przebitkach, jak to wygląda. Coś się dzieje.
Widzicie ten dym wydobywający się spod lasera, ale właśnie ta platforma daje to, że no miejmy nadzieję, ten blat nam się w żaden sposób nie zniszczy. Akurat ten blat to ja mam gdzieś, bo to jest jakaś tam deska z odzysku, ale wiem, o co chodzi. Słuchajcie, tutaj muszę Wam powiedzieć bardzo ważną rzecz. Jeżeli myślicie, że będziecie sobie to robili u siebie w domu, yy, może w mieszkaniu, to musicie wiedzieć o tym, że tego dymu i zapachu palonego, chociażby tutaj w tym momencie drewna, to jeszcze drewno nie jest takie najgorsze, ale jeżeli byście robili na przykład, nie wiem, grawer na pleksji czy na jakichś takich bardziej śmierdzących elementach, no to musicie mieć to na uwadze, że to nie jest super pachnące. Tutaj nie ma wspomagania powietrza w zestawie, czyli trzeba sobie dokupić jeszcze kompresor. I przy cięciu może być delikatne, że tak powiem, osmolenie, ale to będziemy oczywiście sprawdzać, ale istotne dla mnie w tym momencie, chciałbym Wam to powiedzieć, żebyście to głośno usłyszeli. Ja te testy robię w garażu, który ma około pięćdziesiąt metrów, no dobra, przesadzam, czterdzieści metrów i ten zapach palonego drewna czuć, więc trzeba sobie jakiś odciąg zamontować, żeby po prostu po pierwsze się nie, nie otruć, po drugie nie zasmrodzić sobie mieszkania, więc to jest istotny element. Oczywiście zrobiłem też testy wycinania na początku, tutaj mi trochę nie wyszło, no bo dałem za mało mocy, zresztą widać, że to tylko tak sobie musnęło delikatnie. Potem jak zwiększyłem moc na sto procent, prędkość na pięć, to pięknie mi tutaj wycięło, nawet nie trzeba było poprawiać i taka fajna mi tutaj wyszła z gotowych projektów, które zresztą są na stronie producenta Ortura, gotowe jakieś takie projekciki, tylko niestety grubość sklejki miałem nie taką, dlatego nie mogłem tego złożyć, bo powinna być dwa milimetry, czy tam dwa i pół, a ja miałem trzy. Oczywiście przetestowałem jeszcze tą y, obrotnicę, no i powiem Wam tak, super jest, jeśli chodzi o y, możliwości montażowe różnych rzeczy. Y, poległem na szkle, dlatego że niestety nie mogłem dobrać tych mocy, jakie powinny być dobrane, a metal wychodził mi, metal czy takie metalopodobne wychodziło mi lepiej, gorzej, zależy jakie tam zastosowałem ustawienia, ale to już jest kwestia dopracowania tych tematów. A tutaj właśnie widzimy możliwości montażu różnych rzeczy, które chcemy sobie kombinować.
Tutaj kubeczek próbowałem też zrobić. No nie pochwalę się Wam na razie tymi rozwiązaniami, bo niestety, ale praktyka moja jest bardzo, że tak powiem, wybujała. Podsumowując, laser jest bardzo fajnym urządzeniem dla osób, które chcą amatorsko wykonywać sobie różne tego typu zabawy, bądź jakieś tam takie produkcje znakowania. Można też znakować długopisy w fajny sposób, więc myślę, że ciekawa propozycja i w miarę niedroga. Jeśli dostanę jakieś kody rabatowe, to wbiję je w, poniżej. Specjalnie nie mówię tutaj o cenach na filmie, żeby nie było, że jak się zmienią, to film będzie nieaktualny. Wszystkie linki macie w opisie. Myślę, że w miarę pokazałem możliwości tego laseru. Oczywiście wy, jeżeli używacie, to bardzo was proszę, żebyście również napisali. A jeżeli chcecie e, takich głębszych analiz, jeżeli chodzi o tego typu testy, to bardzo serdecznie zapraszam was na kanał Dom i Drewno. Pokazuję bardzo, bardzo ciekawe rzeczy związane ogólnie z drewnem, z obróbką drewna i myślę, że to jest taki kanał, jeśli was interesują tego typu techniczne rozwiązania, to serdecznie do niego zapraszam. Również zapraszam na film Waldka Zeptoboxa, który zresztą bardzo mi pomógł, bo on już też testował ten laser. I tutaj dam wam filmik w karcie u góry, żebyście mogli zobaczyć, jak Waldek, jak poszedł test Waldkowi. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału i liczę na to, że napiszecie dużo ciekawych komentarzy, z których ktoś wyciągnie coś ciekawego. A jeśli jesteś zainteresowany tym laserem, to oczywiście link w opisie masz do producenta firmy Ortur, która użyczyła mi tego laseru do testów. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć.